Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek z tej strony.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Stronnictwo Polskie jak zawsze wita się z Państwem. Zawsze chcemy poruszać i porozmawiać na ciekawe tematy, ale również tematy ważne. Tym razem chcemy poruszyć temat, który wielokrotnie poruszaliśmy, czyli sprawy związane z energetyką, z cenami energii elektrycznej i to w jakiś sposób porównać to również do innych państw Unii Europejskiej. Dzisiaj tak postanowiliśmy porównać to chociażby z naszym zachodnim sąsiadem, a takim chyba można powiedzieć taką informacją, która nas zmotywowała, to też między innymi jest też pewne, są to też pewne problemy, które Niemcy odczuwają z powodu mm, odnawialnych źródeł energii, czyli właśnie zaprzestania produkcji, chociażby wyłączenie, wyłączenie swoich elektrowni jądrowych. Też przez długi okres czasu były wyłączane przecież elektrownie konwencjonalne, które teraz można powiedzieć są w jakiś sposób ponownie reaktywowane, ale to są jakieś procesy długotrwałe. I tu między innymi właśnie pojawiła się taka informacja, że u naszego zachodniego sąsiada z powodu ograniczonych możliwości atmosferycznych, czyli z powodu braku odpowiedniego wiatru, większość turbin wiatrowych po prostu stanęła. No wiadomo, jak każdy z nas pamięta z dzieciństwa wiatraczki, które nosiliśmy gdzieś tam w rączkach, to jak nie było wiaterku albo po prostu nie dmuchnęło się, no to stały. I tak samo teraz w tym wypadku było z naszym zachodnim sąsiadem. No okazuje się, że trzeba było skorzystać z innych źródeł energii elektrycznej. No i okazuje się, że ceny, ceny energety-, energii elektrycznej poszybowały w górę, ale jak przyjrzeliśmy się właśnie i porówna, porównaliśmy to do sytuacji w Polsce, okazuje się, że ta cena energii elektrycznej w Niemczech bądź co bądź była dużo niższa, a już stworzyła wielkie larum i niezadowolenie z tego powodu, że są zbyt wysokie ceny energii elektrycznej.
Tutaj jeszcze dodajmy, że te ceny poszybowały na giełdzie, bo z jakichś to powodów dla nas kompletnie niezrozumiałych powodów, które nie mają nic wspólnego z polskim interesem narodowym, bo to dotyczy także Polski, ceny energii, świadectwa emisyjne C O dwa zostały poddane obrotowi giełdowemu. Oczywiście nie we wszystkich państwach, bo wiemy, że na przykład Czechy są tego wyjątkiem i tamtejszy przemysł żyje, natomiast polski przemysł poddany właśnie tym eksperymentom giełdowego obrotu świadectwami emisyjnymi C O dwa przez reżim pisowski w poprzednich ośmiu latach po prostu został zarżnięty, a później także montownie zagraniczne, które w Polsce działały już pod rządami obecnej koalicji trzynastego grudnia się wycofały, bo specjalnie utrzymywane przez reżim pisowski niskie ceny dla przedsiębiorców zagranicznych w Polsce zostały lekko podniesione, no i nagle ci przedsiębiorcy uznali, że gdzie indziej jest taniej. Natomiast co się stało na tej giełdzie energetycznej w Niemczech? Mianowicie cena megawata energii doszła do czterystu euro. Megawat to jest milion watów, czyli to jest tysiąc kilowatów. Jednostka kilowat to jest ta, którą najczęściej my operujemy w naszej skali mikro e, domowej, prawda, czy w jakichś takich mikrodziałalnościach jak moja. I więc co by to oznaczało? Po przeliczeniu cztery złote i dwadzieścia sześć groszy za euro i podzieleniu tego, tej kwoty uzyskanej z pomnożenia czterystu euro przez cztery złote i dwadzieścia sześć groszy, wyszłoby, że jeden megawat w tym strasznym piku cen energii w Niemczech na skutek braku wiatru wyniósł, cena jednego megawata wyniosła złoty i siedemdziesiąt groszy. To jest oczywiście dużo jak na cenę samego prądu, bo pamiętamy, wielokrotnie to powtarzaliśmy, że najtańszym nośnikiem energii jest węgiel brunatny i w Polsce cena jednej, jednego kilowata prądu z węgla brunatnego to jest zaledwie dwadzieścia sześć groszy. Więc porównując to do cen wytwórczych,
Oczywiście nieopodatkowane tymi podatkami unijnymi.
tak, tak jest, a zwłaszcza tymi emisyjnymi, które zostały na przykład przez reżim pisowski poddane spekulacji, no bo te świadectwa emisyjne są ceną prądu, który musimy płacić. Ale jeżeli to odniosę do tego, co ja muszę płacić w swojej jednoosobowej działalności gospodarczej, to cena prądu, którą ja płacę obecnie, to jest już w granicach około dwóch złotych i siedemdziesięciu groszy. Czyli to jest i tak o złotówkę taniej niż te wielkie ceny rzekomo na giełdzie niemieckiej, ale jeszcze do tego muszę zapłacić za dystrybucję tego prądu od każdego kilowata ponad sześć złotych.
Więc u mnie cena w kancelarii za jeden kilowat prądu to jest ponad dziewięć złotych i trzydzieści dwa grosze obecnie. W Niemczech ta cena złoty siedemdziesiąt za kilowat wywołała już jakiś stres gospodarczy. Ale to co, jaki wniosek z tego wynika? Ano właśnie taki, że te pomysły na wszelkie odnawialne źródła energii, czy to foto, fotowoltaikę na polach, czy też fotowoltaikę na dachach, która jest finansowana z podatków zdzieranych właśnie pod różnymi pretekstami i wrzucanych do tej ceny energii, tak żebym ja miał za dziewięć trzydzieści dwa, a ktoś za, za przez jakiś przynajmniej okres czasu taniej, bo on sobie na mój koszt zamontuje fotowolta-, fotowoltaikę, w konsekwencji prowadzi do tego, że w sytuacji, gdy nie będzie dostatecznej ilości słońca, wiatru, to ta energetyka po prostu nie zabezpieczy potrzeb gospodarki i to zarówno tej indywidualnej, czyli takich konsumpcyjnych celów zużycia energii elektrycznej, jak i tej energii elektrycznej potrzebnej w działalności gospodarczej mikro, średniej, makro czy, czy jakiejś mega dużej. Wnioski są tutaj jednoznaczne. Trzeba odrzucić wszelkie te pomysły pseudo, pseudoekologiczne, bo wiemy, że przecież gdzieś tę energię trzeba będzie wyprodukować, więc jak ona nie zostanie wyprodukowana przez wiatraki niemieckie, to trzeba będzie ją skąd inąd sprowadzić, bo przecież Niemcy nie wyłączą się, <laughs> czy nie odłączą się od prądu, nie pozbawią swoich obywateli, swoich przedsiębiorstw prądu. Więc to spowoduje większą produkcję w źródłach konwencjonalnych w innych krajach i generalnie emisja będzie szła. Natomiast szczególnym draństwem to jest to, co zostało już zrobione przez reżim pisowski i jest kontynuowane, bo nawet w ostatnich dniach słyszałem wypominki pod adresem reżimu Kaczora Donalda ze strony przedstawiciela reżimu Kaczora z Żoliborza, że jak to ten reżim Kaczora Donalda tutaj gospodaruje tymi pieniędzmi z, ze świadectw emisyjnych, bo oni przecież ten, te, te świadectwa wrzucili na giełdę i one przynosiły takie duże pieniądze. I w ogóle ten przedstawiciel reżimu Kaczora Donalda, adresując swoje zarzuty, przepraszam, reżimu Kaczora z Żoliborza, adresując swoje zarzuty pod adresem Kaczora Donalda, nie pomyślał, że ja jako mikroprzedsiębiorca muszę za to wszystko zapłacić.
I że co miesiąc muszę zapłacić ponad sześćset złotych za prąd. To jest po prostu patologiczna nienormalność po sześć trzydzieści, po dziewięć trzydzieści dwa za jeden kilowat. Więc to, to pokazuje, jak myślenie wśród tych pseudoelit yy, Warszawki, bo przecież to nie jest Warszawa, ci ludzie, yy, prowadzi do, do takiego obrzucania się jak dzieci piaskiem w piaskownicy, a generalnie zarzynają i jedni, i drudzy polską gospodarkę, bo jedni chcą dalej instalować wiatraki, które tamci już nainstalowali, ci chcą dalej fotowoltaikę, którą tamci zainstalowali, ci rozpoczęli wiatraki na Bałtyku i ci to kontynuują. A tamci jeszcze na dodatek zniszczyli wybudowaną przez siebie elektrownię gazową w czy blok elektrowni gazowej w elektrowni Ostrołęka, bo to jest funkcjonująca elektrownia. Nowy blok, który wybudowali kosztem dwóch miliardów złotych, potem go zburzyli i to zrobił PiS w czasie swoich ośmiu lat rządu. Więc pokazuje, jak nieracjonalna polityka, jak zabójcza gospodarczo jest prowadzona, no bo te ceny, jakie są dyktowane mi, to w porównaniu tego, co stało się stresem dla gospodarki niemieckiej w postaci czterystu euro za megawat prądu na tamtejszej giełdzie, to jest po prostu nic. To jest śmiechu warte w porównaniu z tym, co ja płacę już przez pięć czy sześć lat rządów popisu, no bo w zasadzie nie można tego inaczej nazwać. To jest ciągle kontynuacja tej samej polityki, pseudopolityki gospodarczej, która ma na celu wyniszczenie wszelkiej działalności gospodarczej na terenie Polski. Oczywiście przekupuje się elektorat, bo ceny prądu w domach to jest ciągle w granicach złoty dwadzieścia, teraz troszkę pod, pod, podrosły, złoty czterdzieści, prąd z dystrybucją, w sytuacji, kiedy ja mam już dziewięć trzydzieści dwa za te dwie y, usługi, a właściwie za usługę i za y, towar, czyli prąd i za przesył. To świadczy o tym, że że nie mamy po prostu gospodarzy w Polsce, że mamy takich, którzy chcą po prostu wysługiwać się jakimś obcym interesom, no bo jeżeli tu nie będzie żadnej działalności, żadnej produkcji, to nie znaczy, że tutaj nie będzie żadnych towarów. My będziemy musieli po prostu sprowadzić te towary, włącznie z prądem zresztą, z zewnątrz i zapłacić za to odpowiednie prowizje, tak żeby tamci sfinansowali te swoje wiatraki, fotowoltaiki, co by tam nie mieli, energetyki atomowe, bo po prostu brak alternatywy doprowadzi do tego, że będziemy zmuszeni kupować po takich cenach, jakie ktoś nam z zewnątrz je po prostu podyktuje.
Tutaj tak słuchając tego, co Stanisław mówił, tak nasunęła mi się pewna myśl, że warto na to zwrócić uwagę. Pokrótce, ale najpierw bym chciał od siebie swoją opinię tak odnośnie fotowoltaiki i tego O Z E, że ja w jakiś sposób nie neguję całkowicie tego, że, że, że takie takie instalacje mogą być budowane, czy nie mogą być. Oczywiście mogą być budowane, tylko powinny być budowane na zasadach rynkowych, czyli że powinna być technologia, która jest na tyle opłacalna, że ja na przykład instalując coś, inwestując pieniądze, bez żadnych dopłat, bez żadnych, można powiedzieć, dodatkowych pieniędzy z budżetu państwa, sam kupuję, sam instaluję, to przynosi mi jakieś realne korzyści, ale również może przynieść korzyści państwu. Ale jak tak przyjrzymy się tak bardzo taki no, uproszczony schemat, jak to wszystko wygląda, bo tutaj Stanisław powiedział wcześniej, jaka jest niska cena energii elektrycznej z węgla brunatnego, bo to chyba było dwadzieścia parę groszy, jeśli się dwadzieścia sześć groszy.
dwadzieścia sześć groszy.
A mechanizm jest taki generalnie, że my jesteśmy obciążani podatkami właśnie na, z energii elektrycznej pozyskiwanej w sposób konwencjonalny, czyli między innymi z węgla, ale niekoniecznie, bo to i nawet i energia z gazu, z każdego źródła takiego konwencjonalnego jest opodatkowana tymi podatkami i te pieniądze w jakiś sposób trafiają do takiego koszyka, z którego są wypłacane dofinansowania na koszt, na, na rzecz właśnie tych wszystkich źródeł odnawialnych. I teraz mi się wydaje, że warto zadać sobie pytanie, bo teraz o tym pomyślałem w trakcie tego, co, jak słuchałem Stanisława, <clears throat> co będzie, jeżeli, jeśli się nie mylę, do dwa tysiące czterdziestego roku e, są plany rządu o całkowicie bezemisyjnej produkcji energii elektrycznej, czyli całkowitego pozbycia się e, konwencjonalnych źródeł energii, czyli zaprzestania wytwarzania prądu elektrycznego z węgla bądź na przykład z gazu.
Tak, to jest umowa pisowska ze związkami zawodowymi wszystkich tych kopalń i zakładów energetycznych, tak.
I, ale, ale trzeba, ale, ale trzeba wziąć, trzeba,
A ci chcą jeszcze przyspieszyć, bo tam było dwa tysiące czterdzieści dziewięć, a ci jeszcze szybciej.
trzeba wziąć pod uwagę, skąd wówczas będą brane pieniądze na tak zwane dopłaty. Bo jeżeli teraz te pieniądze są pozyskiwane właśnie z tych tak zwanych unijnych podatków węglowych, czyli jeżeli zabraknie tych źródeł energii, my się tak cieszymy, że będziemy płacić tanie, można powiedzieć, niskie, niskie ceny za energię elektryczną, ale dofinansowania w dalszym ciągu będą musiały być, żeby po prostu opłacało się stawiać te wiatraki i stawiać tą fotowoltaikę. Czyli już należy zadać sobie pytanie, skąd będą pozyskiwane na to środki. Bo jeżeli będą pozyskiwane, no to się oka- okaże, że niezależnie czy to będzie energetyka oparta na e, chociażby atomie, tak jak są plany budowania elektrowni atomowych, czy z innych źródeł, tak czy siak trzeba będzie coś opodatkować, żeby pozyskać fundusze, aby dać tym ludziom, którzy stawiają, albo ludziom prywatnym, którzy na przykład sobie stawiają na przykład fotowoltaikę na dachu, bądź na przykład firmom, e, które inwestują w farmy wiatrowe, skądś te fundusze trzeba pozyskiwać.
No a tak właśnie pod adresem wszystkich Państwa, którzy albo popieracie to w sposób werbalny albo w, poprzez głosowanie na ten układ, który realizuje ten samobójczy projekt gospodarczy, czyli POPiS i te wszystkie przystawki. Wyobraźcie sobie, jak, jakie ceny musielibyście zapłacić w swoich domach, gdyby stało się to, co się stało w Niemczech dzięki temu, że nie było wiatru napędzającego wiatraki. Gdyby cena prądu na giełdzie wyniosła złoty siedemdziesiąt za kilowat, kiedy wy w domach ciągle jeszcze płacicie tylko za sam prąd złoty dwadzieścia bądź złoty czterdzieści, przepraszam, za prąd z dystrybucją złoty dwadzieścia, złoty czterdzieści, a tam sam prąd kosztował złoty siedemdziesiąt, a do tego trzeba dorzucić koszty dystrybucji. To kto państwu by sfinansował ceny tego prądu? Skoro już przedsiębiorców się wyrżnęło i tacy jak ja za niedługo też przestaniemy dopłacać i polikwidujemy swoje działalności, to będziecie państwo musieli sami to zapłacić. Więc przez brak solidarności z tymi, którzy finansują w tej chwili was i poprzez idiotyczne wspieranie tego typu pomysłów kopiecie dołek pod sobą, bo wy też w konsekwencji zostaniecie pozbawieni tego prądu, albo będzie was stać po prostu na bardzo ograniczoną ilość prądu, tyle ile będzie potrzeba, nie wiem, do poświecenia jedną żarówką, bo już na jakieś inne wygody typu telewizor i komputer to nie będzie was stać, gdybyście musieli zapłacić realne ceny kosztów prądu odnawialnego, na przykład złoty siedemdziesiąt za kilowat plus ceny dystrybucji, yy, na przykład sześć czy siedem złotych, tak jak ja mam to w swojej działalności. No i policzcie sobie, na ile Państwa będzie stać, bo jestem przekonany, że znacznie więcej zużywacie kilowatów niż ja w swojej działalności gospodarczej, bo mam przecież przykład swojego mieszkania również.
Tutaj tak jeszcze zwrócę uwagę o tym, co Stanisław mówił, dlaczego te ceny w Niemczech powindowały tak wysoko w górę, ze względu na no, czysty taki mechanizm giełdowy, czyli no, na zasadzie chyba spekulacji można to w ten sposób określić. Po prostu były niedobory energii elektrycznej i te ceny wywindowały w górę. I tutaj zwrócę uwagę o pewnym fakcie, o którym już wydaje mi się, że większość z Państwa już nie pamięta, a miało to miejsce nie tak dawno stosunkowo. Była ta informacja podawana w mediach, można było poczytać sobie na różnych portalach branżowych, ale również takich ogólnych. Konkretnie chodzi o Norwegię, o państwo Norwegię, gdzie tak naprawdę większa część energii elektrycznej jest pozyskiwana w tani sposób, bo generalnie mają tam elektrownie wodne najczęściej, na tym bazują, po prostu uwarunkowania geograficzne są takie, jakie są, że po prostu mogą uzyskiwać tą energię elektryczną w bardzo prosty i tani sposób.
No i co się wydarzyło? Właśnie ze względów na takie sytuacje, o których dzisiaj mówiliśmy, Norwegia była, jest jeszcze, jeśli się nie mylę, sprzęgnięta właśnie w unijny system energetyczny, energetyczny, chociaż to państwo nie należy do Unii Europejskiej, ale jest częścią tego europejskiego obszaru gospodarczego i między innymi właśnie z tego względu jest też sprzęgnięta właśnie w ten system. No i okazało się właśnie, że Norwedzy wówczas no, zakomunikowali, że chcą odpiąć się właśnie z tych powodów, o których tutaj dzisiaj rozmawialiśmy, czyli mają swoją tanią energię elektryczną, ale w wyniku właśnie takich spekulacji giełdowych oni w takiej sytuacji, pomimo właśnie tej taniej energii, muszą również płacić e, horrendalne rachunki za energię elektryczną. I teraz można sobie wyobrazić teraz, jak Polska by wyglądała, jeżeli byśmy korzystali z taniej energetyki bazującej na własnych źródłach energii i odcięlibyśmy się właśnie od tej spekulacji giełdowej, czyli po prostu mielibyśmy własne ceny uzależnione od własnych nośników energii elektrycznej. Czyli można wyciągnąć taki wniosek, żebyśmy byli państwem suwerennym, niezależnym, ale również dysponującym stabilną ceną energii elektrycznej, a zarazem byśmy byli konkurencyjni w tej sferze gospodarczej, czyli właśnie podmioty gospodarcze, które działają na terytorium naszego kraju, niezależnie od tego, czy są to polskie firmy, czy zagraniczne, miałyby tą właśnie stabilizację takiej w długoterminowym okresie czasu, proszę Państwa.
Także czas na podejmowanie decyzji takich politycznych, gospodarczych już dawno nastał i przy najbliższych wyborach wszyscy ci, którzy będą głosować na POPiS i ich przystawki, będą przykładali rękę do tej katastrofy gospodarczej, która już od marca dwa tysiące dwudziestego roku, od czasów reżimu pandemicznego w Polsce ma miejsce.
Ja bym tutaj sięgnął jeszcze, poszedł szerzej, dalej troszeczkę, że generalnie chyba cały establishment, nie tylko popisowski, bo mając własne doświadczenia, ja nie wiem, czy ten tak zwany establishment taki opozycyjny w postaci Konfederacji jest na tyle,
Konfabulacja na pewno będzie popierać POPiS, to jest, nie ma wątpliwości.
a nawet jeżeli, jeżeli będzie prowadziło tą retorykę, to sami Państwo słyszeliście wielokrotnie pewne informacje, które prezentowali politycy właśnie tego ugrupowania politycznego. Ja przypomnę nawet chociażby pana Tumanowicza, który, jeśli się nie mylę, widziałem gdzieś w jakichś chyba wiadomościach, nie wiem czy w telewizji, czy w radiu, ale na pewno było to, gdzie rozważał nawet koalicję z Platformą Obywatelską, ale również przecież pojawiały się takie konstrukty, gdzie nawet brano pod uwagę koalicję z PiS-em. Oczywiście teraz możecie Państwo mi zarzucić, że pan Kaczyński tam strasznie atakuje Konfedera- Konfederację, ale jak wiemy, jest to polityka, bo nawet znowu przypomnąć, warto przypomnieć właśnie te takie dawne informacje jeszcze z czasów, kiedy szefem, jednym z szefów Konfederacji był Robert Winnicki i sami cytowaliśmy, jeśli się nie mylę, Państwu maile Dworczyka, gdzie właśnie ten pan Winnicki również właśnie mówił to, co ja teraz mówię, że dla potrzeb politycznych możemy się atakować, żeby po prostu nie stracić własnych wyborców, ale tutaj możliwości koalicyjne są olbrzymie. Także na to zwracam uwagę, że, że to nie tylko POPiS, ale również inne środowiska, które zasiadają obecnie w polskim Sejmie. Podobną, można powiedzieć, prowadzą politykę, to tylko jest taki teatr dla nas wszystkich, dla naszych obywateli, dla wyborców. I tutaj mi się wydaje, że warto podkreślić, że zamiast patrzeć się w tym kierunku, należy właśnie już myśleć o tym, żeby tworzyć naprawdę realną alternatywę, taką endecję, jak była to właśnie w okresie międzywojennym, ludzi z twardym jakimś kręgosłupem moralnym, również z jakąś wiedzą, taką życiową, bo tu już nie chodzi konkretnie, że ktoś musi być <clears throat> z tytułem doktorskim, ale musi mieć wiedzę jakąś, bo chyba nawet warto przytoczyć tutaj może nie z endecji, ale e, chociażby szefa ludowców z okresu przedwojennego. Przecież to był człowiek prosty, ale mimo wszystko dążący do tego, aby prowadzić politykę w interesie państwa polskiego.
Tak, ale to już temat na inną historię.
Do, na inną historię. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.
Do widzenia.